Czy wiesz, co się dzieje, gdy nastolatka w domu dziecka zachodzi w ciążę? Pewnie nie, więc jestem tu, aby Ci wyjaśnić, więc zaobserwuj, bo mówię tutaj dużo o takich sytuacjach, ogólnie o domu dziecka. I tu sytuacja jest trudna i skomplikowana, zarówno dla dziewczyny, jak i dla placówki. Jeśli chodzi o dziewczynę, jeśli jest niepełnoletnia, to po porodzie musi mieć dziecko opiekuna dorosłego, takiego jak matkę dziewczyny, wychowawcę albo dyrektora placówki. Ale to się raczej rzadko zdarza, bo nikt nie chce z placówki brać na siebie odpowiedzialności, takiej pełnej odpowiedzialności za to nowe dziecko. To, jak dalej wygląda życie nastolatki, zależy w dużej mierze od tego, w jakiej placówce się znajduje. Nie wszystkie są przygotowane na noworodki, więc czasem taką nastolatkę przenosi się z dzieckiem do innej placówki. Jeśli chodzi o dziewczynę, która jest bardzo blisko osiemnastego roku życia, to tutaj sytuacja może troszeczkę inaczej wyglądać. Dom dziecka może wtedy pozwolić na taki dłuższy pobyt w domu. Wypisuje się wniosek i to jest ułatwienie dla placówki bardzo duże, dlatego że no, nie musi się tą dziewczyną zajmować. Też tu wiadomo, z dziewczyna w ciąży wymaga innych warunków, więc myślę, że i dla niej jest troszeczkę to łatwiejsze, no ale tu wszystko zależy od tego, do jakiego domu trafi, tego swojego rodzinnego, jak tam wygląda sytuacja. Jak jest ogólnie? Czy jest wsparcie? Nie ma za dużo wsparcia. Raczej jest ocenianie i e, szybkie rozwiązanie sytuacji, tak aby szybko, mm, powiem brzydko, pozbyć się problemu. I wiem, zaraz ktoś zacznie oceniać i mówić, no tak, bo to nie jest normalne, że nastolatka jest w ciąży. Ale powiem tylko jedno. Jeśli dziewczyna trafiła na przykład w wieku pięciu lat do placówki i w wieku siedemnastu lat zaszła w ciążę, to kto popełnił błąd? I gdzie są winni, którzy jakby nie nakierowali tej dziewczyny na odpowiednią drogę i w tym wieku zaszła w ciążę? Odpowiedzcie sobie sami.